Witam wszystkie barany na kanale Kate Witch Tarot z przesłaniem tygodniowym. Czasówka dla wszystkich singli jest dołożona w opisie tego filmu, ale pamiętajcie, że to nie znaczy, że single nie możecie obejrzeć pierwszej części, jeśli ta druga nie będzie z Wami w jakiś sposób rezonowała, czy też to samo do tej pierwszej grupy osób w parach, jakichś związkach partnerskich, czy też w takich niejasnych sytuacjach do końca, więc zapraszam oczywiście do wysłuchania tej pierwszej części jak najbardziej i drugiej. Teraz karta przesłania, karta wyroczni dla Was na ten tydzień. Pozwólcie się kochać i kochajcie nie tylko siebie, wszystkich dookoła. Zasłużyliście na to, żeby być kochanymi. Kierujcie się sercem w tym tygodniu, aby to Wam tutaj jakby te wszelkie blokady, które są przed Wami rzucane, to żebyście właśnie je mogli pokonać właśnie tą siłą serca, miłości, uczucia takiego szeroko pojętego. I zaczynam tą pierwszą część. Mamy kartę dwóch monet, więc tutaj będziecie mieli sporo obowiązków w tym tygodniu. Na pewno obowiązków takich, z którymi będziecie musieli się niestety uporać. A tak jakby życie tutaj pokazuje ciągłe zmiany w tym naszym życiu i niestety przez to też musimy tutaj w jakiś sposób trzymać ten balans, żebyśmy się nie pogubili, czy też sobie właśnie tutaj nie pogorszyli tej sytuacji, w której się znajdujemy. Karta dwóch monet, na pewno walka, jeśli chodzi o uczucia, ale też walka, jeśli chodzi o pieniądze. Duże nastawienie na to, żeby te finanse tutaj utrzymać. Pamiętajcie, nie wymagajcie zbyt dużo od siebie, dlatego że niestety życie jest takie, że nieprzewidywalne, ale tak jak bardzo tu się będziecie przykładać do pracy, tak samo dużo czasu poświęćcie sobie na odpoczynek, żebyście właśnie mieli jakby tą energię do ciągłej walki, ciągłego dążenia do tego utrzymania tego celu, który sobie postawiliście. Co jeszcze? Karta taka, karta dwóch monet, która mówi o tym, żebyście tutaj też nie starali się na siłę jakby wszystkim pokazać, że dajecie radę, że macie w tym rację, że po prostu nie ma siły, która tutaj was jakby z tej energii balansu wyprowadzi z równowagi. Dajcie sobie troszeczkę też takiego luzu, troszeczkę takiej energii, kiedy no nie spinacie się za bardzo nad tym wszystkim, aż więcej niż tego ta sytuacja jakby wymaga od was. Tak czy inaczej, dla was, którzy ciężko pracowali, tutaj dostaniecie nagrodę. To, o co wam tutaj chodziło, to nad czym się tak bardzo skupialiście. Tutaj ten wysiłek wam się opłaci, dlatego że macie gwiazdę jako kolejną kartę i Ona Wam pokazuje tutaj, że będzie koniec jakiegoś trudnego okresu w Waszym życiu. O to, że zaczynacie już się przygotowywać na jakiś nowy początek, taki, który Wam da odrodzenie, duże zmiany wprowadzi w Wasze życie i taką dużą wartość poczujecie siebie samego w związku z tym. Gwiazda maluje tutaj przed Wami dużo optymizmu, dużo wiary, takiej naprawdę prawdziwej. Też przyniesie Wam tutaj jakby głęboką miłość w przyszłości, spełnienie marzeń. To jest karta, kiedy to, o czym marzyliśmy, to nam tutaj ta gwiazda spełnia i tutaj jest pokonanie wszelkich przeciwności z taką naprawdę pozytywną energią, uziemnianie naszych marzeń, wszystkiego to, co tutaj w ostatnim czasie chcieliśmy uzyskać, to tutaj jest duży potencjał na to, że to się uda. Kolejna karta, mamy 6 kielichów, więc bardzo ładna energia życzliwych osób dookoła Was. Ktoś, kto Wam bardzo dobrze życzy, tu się będzie koło Was kręcił. Może to być osoba typu bratnia dusza, ale też osoba z przeszłości. Równocześnie tu się pokazuje też jakby bezinteresowne pomaganie. Czy też to Wy będziecie robić, czy też ktoś Wam będzie pomagał. Tutaj jest jakby nieoczekiwanie tego, żebyście tutaj zwracali coś w związku z tym. Bezinteresowna pomoc. Równocześnie też jest taka energia z tej karty płynąca równowagi w braniu i dawaniu i zdawaniu sobie tak naprawdę sprawy, że właśnie na tym to wszystko polega, żeby właśnie te przychody, te odchody, to wszystko musi być zachowane w takiej równowadze, więc bardzo ładna, solidna karta, ale przede wszystkim takiego życzliwego bycia dla siebie i nawzajem. Ta karta mówi, że takie najmniejsze gesty tutaj będą robiły wielkie różnice w tym tygodniu dla Was i wy się tutaj będziecie czuli doceniani i za coś zupełnie normalnego, co wypływa z Was i bez jakiegoś tak jakby ciśnienia w sensie zwrotu tego, co Wy zaoferowaliście. Gdybyście mieli pożyczać tutaj w tym tygodniu pieniądze, to uważajcie na takie tego typu sytuacje, dlatego że może być tak, że w najbliższym czasie ich możecie nie odzyskać, ale to tylko dla części z Was jest oczywiście ta wiadomość, no bo nie wszyscy będziecie musieli tutaj pożyczać komuś lub ktoś od Was będzie chciał pożyczać.
Następne karty niestety dwa miecze i karta sprawiedliwości tutaj mówią bardzo o tym, że coś się dzieje w związku nie za ciekawie. Jeśli jesteście w takiej ścisłej relacji, no to tutaj się pokazuje rozwód, tu się pokazuje jakaś kłótnia, rozrządzenie jakiegoś sporu, ale taki niestety, które tutaj będzie zakończone jakimś rozejściem, rozstaniem powiedzmy, ale tak jak powiedziałam, dla części z Was to nie jest dla wszystkich. Dla reszty z Was tutaj jest podejmowanie decyzji, takiej decyzji, którą chcemy odciągnąć w czasie, nie chcemy jej tak jakby głośno powiedzieć, ale sprawiedliwość i tak tutaj niestety będzie nas jakby już deptało nam po piętach i te decyzje i tak do nas przyjdą, więc jest tutaj sprawiedliwy osąd jakiejś sytuacji, wyrównanie powiedzmy energii, zatrzymanie tej równowagi też w tym naszym życiu i powrót do tej równowagi. Także jakkolwiek wydaje Wam się, że może sprawiedliwość jest ślepa i często nie dla Was jakby łaskawa, to tutaj wcześniej czy później ona do Was tutaj przyjdzie i nie musicie się tego obawiać. Następna karta to jest koło fortuny, więc tutaj mamy duże zmiany, które do Was przychodzą, może właśnie w związku z tym rozrządzeniem jakiegoś tematu, jakiegoś sporu generalnie. Zmiany, które przyniosą Wam coś pozytywnego, zmiany, które tutaj już były jakby nieuniknione, to jest coś od losu, co do Was przyjdzie. I ponieważ mamy asa buław na końcu, więc tutaj macie bardzo dużą taką energię zauroczenia jakąś sytuacją, jakąś osobą, pracą, pasją. A tutaj Wasza droga się jakby i generalnie Wasze oczy się otworzą na nowo, na nowe możliwości, na nowy świat. Więc może chodzi też o tą miłość, która tu się pokazuje, żebyście siebie zaczęli w końcu doceniać, kochać, a kolejnym etapem będzie to, że Wy zaufacie innym osobom w związku z tym. Także tyle mam dla Was na tą pierwszą część. Teraz zapraszam wszystkich singli, ale jeszcze potasuję te karty. Tak króciutko. Wam dziękuję ślicznie. Zapraszam oczywiście, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo jesteście powiedzmy nowymi osobami. Niemniej jednak życzę Wam udanego tygodnia, aby Wam się tutaj wszystko ładnie układało. Początku wiosny, która już tutaj do nas puka i wszyscy na pewno czekamy na to. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam jeszcze raz i zapraszam wszystkie single.
I zobaczmy, co my tu mamy. Pięknie zaczynacie od karty siły, ale też i jakieś nieprzespane noce, zamyślanie się, zadręczanie wręcz. Karta sześciu kielichów nam się powtórzyła tutaj od pierwszej grupy, więc będziecie mieli taką energię w tym tygodniu właśnie utrzymywania równowagi, życzliwości, równowagi brania i dawania i wręcz jakby takiej energii, kiedy bardzo jest nam to potrzebne, ta właśnie równowaga w tym, więc bardzo dobra taka przewodnia wręcz energia, która się powtórzyła. Kapłanka, 5 buław i mamy 8 monet, więc tak, zacznijmy od tej pierwszej karty. Karta siły, cokolwiek i czegokolwiek będziecie się chcieli tutaj w tym tygodniu podjąć, to róbcie to, dlatego że karta siły mówi o tym, że wszystko właściwie jest do załatwienia, więc nie bójcie się, użyjcie tego, że macie tą właśnie energię tutaj od samego początku tygodnia. Nie jesteście w tym temacie sami, tutaj cokolwiek i z czymkolwiek musicie się zmierzyć, macie jakby nawet odgórnie tutaj energię, kiedy wszystko będzie Wam sprzyjało. 9 mieczy, karta, kiedy troszeczkę nie dowierzacie samym sobie, że możecie tutaj rzeczywiście wyjść z każdej opresji, w jaką się może wpakowaliście. Tutaj jest czasami pokazane coś, w co się my wkręciliśmy, coś, co nawet nie jest specjalnie z nami związane, ale i tak nas to w jakiś sposób tutaj przytłacza. Trochę nieprzespanych nocy, troszeczkę to jest bardziej w waszej głowie niż tak naprawdę w życiu realnym. Pamiętajcie, że po każdej nocy przychodzi następny dzień, który daje nam dużo nadziei i z tym właśnie, z taką energią macie działać. Nie patrzcie pod nogi, patrzcie do góry, bo w górze więcej widać niż pod nogami. Teraz 6 kielichów, tak jak powiedziałam, tutaj macie życzliwość, tutaj macie osobę, która was będzie wspierać lub wy będziecie w tym tygodniu tutaj jakby w takiej energii, kiedy ktoś od was poprosi was o jakąś pomoc. Jeśli chodzi o pieniądze, to tutaj bardzo uważajcie, bo tak jak powiedziałam w pierwszej grupie, ale oni mieli zupełnie inne karty przy tej karcie 6 kielichów, więc tutaj zdecydowanie przy 9 mieczach musicie uważać na pieniądze i na jakieś takie zbyt szybkie zgadzanie się na zaoferowanie pomocy. Królowa Monet pokaże Wam, że dacie radę sobie tutaj w tym tygodniu z każdym jednym tematem, nawet więcej tych tematów możecie jakby opanować, niż byście nawet się spodziewali. Otwieracie się na nowe rzeczy, dlatego że jedna z wad właśnie Królowej Monet, która jest przeszczęśliwą właściwie osobą, taka, która się cieszy z tego, w jakim momencie swojego życia się znajduje, to jest tylko to, że się blokuje na jakieś nowe opcje, nowe osoby, nowe otoczenie, na zmiany w ogóle generalnie, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ona jest w takiej energii zadowolenia i wy też tutaj jakby będziecie w związku z tym w takiej energii się pokazywali na ten tydzień. Bardzo ładnie finanse, bardzo ładnie emocje, więc tutaj nic was nie jest w stanie wyprowadzić z równowagi. Kapłanka, która się rzadko w ostatnim czasie tutaj pokazuje, są jakieś tajemnice do odkrycia, a tutaj może będziecie chcieli się czegoś dowiedzieć, coś będzie was tutaj jakby męczyło, więc macie tutaj osobę, która jest bardzo inteligentna, tu się pokazuje kobieta, która może wam w czymś pomóc, w rozwiązaniu jakiegoś problemu. Tylko tyle, czy wy wiecie, kto to jest. Jeśli nie wiecie, no to może trzeba się rozejrzeć dookoła siebie. Może tu też chodzić o jakąś osobę w ukryciu, może to być właśnie też jakaś kobieta, ale też uważajcie na to, żebyście, co ja zawsze powtarzam od początku, żeby jeśli wam nie jest to, powiedzmy, niesamowicie niezbędne do życia, to jakaś ta dodatkowa informacja, to co chcecie się o kimś dowiedzieć, bo to tak bardzo się tutaj pokazuje o kimś, to lepiej zostawcie ten temat, dlatego że będziecie spać spokojnie, tak jak tutaj właśnie ta karta wam pokazuje, że nie za bardzo to w ostatnim czasie jest możliwe, dlatego że to nie będzie wam potrzebne do niczego tak naprawdę, tylko aby się dowiedzieć, a tutaj dzięki temu po prostu sobie jakby zaoszczędzicie niepotrzebnych takich energii nie za bardzo pozytywnych, więc tutaj uważajcie na to. Jeśli się nie posłuchacie, <laughs> co jest czasami rzeczywiście trudne, bo zawsze chcemy wiedzieć. Kartę mamy w 5 buław, więc tutaj są niestety jakieś pierwsza rywalizacja, drugie jakieś spory typu każdy chce pokazać, kto jest silniejszy, kto ma więcej racji w jakimś temacie. Nic tutaj się naprawdę nie da załatwić, tutaj nie ma wyjścia z tej sytuacji, więc też jakby jedyna rzecz, którą możecie zrobić, to odejść z tego konfliktu, bo tu jest zbyt dużo właśnie takiego przeciążenia, że każdy chce udowodnić tutaj swoje, jak to się mówi, Chyba będzie najlepiej, jak <laughs> nie będę wymyślać, po prostu swoje zdanie tutaj chcę utrzymać i tyle. Także będzie tutaj utrzymywanie swoich racji. I karta 8 monet. Zajmijcie się sobą, czymś, co Wam przyniesie tutaj dużo pasji, rozwoju nad sobą samym. Tutaj poszukacie jakiegoś wyjścia z sytuacji, tutaj poszukacie dodatkowych pieniędzy, ale takich, które będą Wam przynosiły nie tylko satysfakcję, bo ta karta mówi głównie o tym, że weźmiecie się za coś, co właściwie już samo z siebie Wam będzie tutaj przynosiło dużo radości, a dodatkowo też będą w przyszłości właśnie dodatkowe pieniądze, powiększenie, jakby wejście na następne stanowisko, rozwój, naprawdę duży rozwój tutaj waszej osoby, waszej energii. Tyle mam dla Was na ten tydzień. Ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam. Pamiętajcie, bądźcie otwarci na miłość, na to, żebyście dali siebie kochać i kochali innych. Także tutaj jest to wszystko na ten tydzień. Udanego tygodnia. Oczywiście zapraszam, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli jesteście nowymi osobami i podobało Wam się to przesłanie. Zapraszam i z góry oczywiście bardzo dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz, wszystkiego dobrego.